Union Berlin jest zespołem bardzo silnym. Trzy lata temu, jak pierwszy raz z nimi graliśmy, grali w trzeciej lidze, w trzeciej Bundeslidze i awansowali wtedy, w tym sezonie właśnie trzy lata temu do drugiej Bundesligi. W tamtym roku utrzymali się w ostatniej kolejce. W tym roku minimalnie również spadli, także w zasadzie można powiedzieć, że w tamtym roku i w tym roku był to ten sam zespół. Na, na tle tych wyników widać bardzo dobrze postęp naszego klubu. W tamtym roku, dwa lata temu był to wynik dwucyfrowy, w tamtym roku był to wynik różnica sześciu bramek. Dzisiaj ośmielę się odważnie powiedzieć, że był to remis ze skazaniem na Olimpię. Przede wszystkim pierwsza połowa, kilka sytuacji stuprocentowych w pierwszej, w drugiej połowie, ewidentny rzut karny na, na Kaziku, gdzie musiała po tym, po tym faulu z tyłu zejść z boiska. Ale tutaj to, to, tu nie o takie rzeczy chodzi w takich sparingach. My jesteśmy bardzo zadowoleni z takiego meczu. Przed nami kolejny trudny mecz, derby Szczecina. W tym meczu mieliśmy okazję wykorzystać prawie wszystkie zawodniczki. Te troszkę kontuzjowane zostawiliśmy w Szczecinie, żeby wypoczęły do meczu derbowego, także myślę, że ten skład będzie jeszcze mocniejszy niż był dzisiaj. Tylko się cieszyć, naprawdę takie, takie sparingi z zespołami z górnej półki niemieckiej na pewno przyniosą nam dużo korzyści.
No, to moim zdaniem mecz przebywał bardzo, znaczy przebiegał bardzo dobrze. Grałyśmy wysoko pressingiem, szybko rozprowadzałyśmy sytuację, popełniałyśmy też kilka błędów. Jednak piłka była bardziej po naszej stronie i wydaje mi się, że byliśmy zespołem, który dominował na boisku.
Po tej przerwie, jaka była, to jest trzeci nasz sparring bodajże. Uważam, że zaskoczyłyśmy rywala, ponieważ wcześniejsze wyniki były no niestety na naszą niekorzyść. Wynik zero zero, super prostopadłe zagrania, linia obrony praktycznie nieomylna. No co jeszcze? Miałyśmy dużo sytuacji, między innymi Taczka, która <laughs> no, nie wykorzystała na przykład setki.
W pierwszej sytuacji to był mój błąd, przy drugiej może brakowało jednak trochę szczęścia. Sędzia uznał spalonego, którego nie było. No a jednocześnie też skurcze, które mnie łapały, powodowały, że popełniłam błąd. W pierwszej sytuacji, w pierwszej połowie błąd był totalnie po mojej stronie.
Okres przygotowawczy w tym roku troszeczkę nam się, można powiedzieć, tak na raty rozłożył, dlatego że niefortunnie po pierwszym meczu mamy już pauzę. W związku z tym no, troszeczkę sobie to rozbiliśmy tak, że przygotowujemy się najpierw mocno do pierwszych zawodów, później będziemy mieli dwa tygodnie przerwy do kolejnych derbów, można powiedzieć derbów, przecież mecz z Wiktorią Sianów są, jest również derbami. I Na dzień dzisiejszy jesteśmy bardzo zadowoleni z przepracowanego okresu. Praca, którą dziewczyny wykonały na obozie, procentuje, będzie procentowała. Dzisiaj widać było jeszcze troszeczkę w tym meczu z Unionem takie, można powiedzieć, w drugiej połowie takie małe zamulenie, ale jest to normalne w takim okresie, tydzień przed ligą jeszcze. Myślę, że dziewczyny do meczu ze Stilonem już dojdą w stu procentach do siebie i tam będą mogły zademonstrować w pełni swoich możliwości.
Obóz był bardzo fajny, odbył się w Nowogardzie. Jeżeli chodzi o przedział wiekowy zawodniczek, to były piętnaście, szesnaście, aż do dwudziestu paru. Jeżeli chodzi o integrację, bardzo fajnie wypadł. Ostatniego wieczoru mieliśmy fajne skecze, gdzie wreszcie trener Przemek zaangażował się i, i pokazał z takiej drugiej fajnej strony poczucia humoru. Były ogólnie obwody, dużo techniki, dużo stałych fragmentów gry, także jeżeli chodzi o, o przygotowanie na nadchodzącą rundę, jak najbardziej myślę, że są udane. No co jeszcze mogę dodać? Ogólnie atmosfera w drużynie jest bardzo fajna.
Cieszę się bardzo, w ogóle nie wiedziałam, że zostanę wybrana na kapitana, nawet na zastępcę. Pół roku temu byłam w pierwszej czwórce, w tym roku tak samo. No i się cieszę, że zostałam kapitanem. Postaram się być najlepszym.
W naszym zespole, tak jak niejednokrotnie mówiliśmy, yy, grają wychowanki i, i wychowanki coraz pewniej, w coraz większej liczbie wchodzą do kadry pierwszego zespołu. Ale na pewno dużym wzmocnieniem będzie przyjście Agaty Szymańczuk, z zawodniczki z Stilonu Gorzów. Yy, I to będzie taka personalna zmiana. Jestem przekonany, że wypełni lukę po Natalii Barlak.